Halo, halo, tu ja. Właśnie takie dotarły z mojego ogródeczka piękne winogronka. Elegancko już dojrzałe. Synu dzisiaj spóźnił się na autobus do szkoły, więc stwierdził, że zrobi winobrania, ale słodziutkie. A akurat z tego winogronka zrobimy sobie pyszne winko deserowe. A jakie zrobimy? No, no prosto. Pokażemy kroczek po kroczku, jak robimy to my. Ale najpierw trzeba to wszystko otrzypułkować. Więc czas brać się za robotę.